Hej, witam cię w kolejnym odcinku Akademii, w serii, w której wysyłacie mi swoje nagrania, a ja oceniam, gdzie popełniacie błędy. Jeżeli samemu chcecie dołączyć do Akademii, klikacie swój awatar, wchodzicie w historię, wchodzicie w mecz, replay I D, to wam się od razu kopiuje do schowka, z tym idziecie na YouTube'a, pod tym filmem w komentarzu piszecie od jednej do trzech gier, prosiłbym o dwie, wasz nick i krótki komentarz ogólny. Nie musicie ogólnie tego komentarza, ale czasami się przydaje. I przechodzimy do meczu.
Pick your hero or villain.
Dobra.
I'm not judging.
Jest to normalny meczyk. Zobaczymy.
The battle starts in five, four, three, two.
Tu jesteś.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Nie macie żadnych defensywnych ultimate'ów, by the way, na tych killerach. Już wam od razu mówię. A nie, macie, dobra, nieważne. Nie zobaczyłem Luny. Macie jednego awka.
So it begins. I'm hurt.
Okej, tak za blisko podeszliście wszyscy w sumie, jeżeli chodzi o całą tą sytuację, jak na moje. Okej, kompletnie w złym miejscu jesteś. Co się tak musiało skończyć. Niepotrzebnie też używałeś tego, dlatego, bo cały twój team został zabitym, więc nie powinieneś w ogóle tego używać tutaj w tym momencie, dlatego, bo nie miałeś nawet nikogo, żeby leczyć potem. Staraj się zawsze trafiać w głowy i ten Ang trochę. Teraz niepotrzebnie użyłeś swojego H P i teraz nie powinieneś się w czegoś wbijać w ogóle, bo prawdopodobnie zginiesz tutaj. Dokładnie. <clears throat> Jak grasz Venomem, musisz się bardziej skupiać na swoim teamie. To w ogóle nie patrzysz się, gdzie jest twój team, ani twój team nie patrzy się w ogóle, gdzie jesteś ty, więc musisz bardziej dostosować się do teamu i grać bardziej z teamem i czekać na odpowiedni moment, żeby się wbić. To było niepotrzebne. Powinieneś pójść w supporta, albo chociaż właśnie w niego. No i oczywiście nie stać wokół tego Hanka.
Zbyt szybko atakujesz, musisz dać sobie trochę czasu, żeby w ogóle wierzyć, a ty atakujesz instantowo po tym, jak po prostu możesz atakować. To był straszny ultimate. Nic nie wniósł. No i zginąłeś, bo cały czas mieli support i cały czas cię bili. Cały czas byłeś na tym jednym e, fantastiku, który tak czy siak niczego nie robił.
Disappear! You'll have to keep fighting until we have a winner.
Znaczy, trzy supporty praktycznie nikt z tych supportów nie leczy. Oni mają tak mało chwila, że to jest szok. Okej, i szukać powinieneś teraz najbliższego D P S-a. Znaczy healera, albo D P S-a. Powinien z tego wyjść, bo... Nie chcę nic mówić, nie? Ale... Patrz. On to rzuca. Patrz, gdzie jesteś. Widzisz? Jeden krok do tyłu i jesteś bezpieczny. A wy w to wszystko wchodzicie, po prostu idziecie dalej do tego. On to tak słabo rzucił i tak czy siak zgarnął cały was team. No okej. Kolejny punkt. Przyspieszmy to trochę.
Be strong together.
Tutaj się nic nie dzieje. Tu zaś niepotrzebnie czekasz, zamiast być ze swoim teamem na górze.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Okej. Więc znowu bijesz się niepotrzebnie z tankiem. Kiedy za tobą jest cały ich team, w ogóle nie wiesz, gdzie są twoi teammateci, bo ich tutaj w ogóle nie było, bo wszyscy sobie poumierali. I prowadziłeś dosłownie nic poza byciem kupą mięsa do bicia przy, młotkiem przez przeciwnika. Okej, wasz team w ogóle się nie grupuje. Każdy biegnie przed siebie. Ale to quick play, dlatego mówię, że zwykle właśnie quick playe nie są dobrymi meczami ze względu na fakt, że albo przeciwnik po prostu chilluje i uczy się nowymi postaciami, albo po prostu nie wie jak grać i gra tak jak gra. W tym przypadku to twój team jest dosyć słaby. I nie mówię tutaj, że tylko twój team, bo ty też, bo przykładowo nie trzymasz się w ogóle teamu, ani nie w ogóle nie angażujesz się w enemy support na diverze, ani nie robisz zamieszania. Teraz przykładowo stoisz na punkcie i czekasz, aż przyjdzie przeciwnik, czyli dosłownie nie robisz nic, a dostaniesz kamieniem randomowym od Magneto. A zaczniesz się bić z Magneto i umrzesz od enemy Hawkeye'a.
Your team's capture progress has passed the halfway point.
Powinieneś się po prostu wycofać, jak mam być szczery, z tego punktu. Co się dzieje w tej grze, to jest naprawdę ciekawe. Biją ci tam kolegę na tyłach, a ty to kompletnie olałeś, użyłeś ultimate'a. Masz tutaj supporta, lepszy cel. Dobra, przynajmniej zużyli ultimate'a. Słyszałeś Hawkeye'a ultimate'a? Jest na tyłach Hawkeye, bije was. Hawkeye na tyłach.
Captured more than half of the mission area.
Okej, Hawkeye został zdjęty przez twój team. Dałeś się zjeść i zostałeś wypluty, bo to był twój. I on zgarnął trzech. Teraz niepotrzebnie podchodzisz do tego ultimate'a, żeby dostać damage. Może to był twój, bo już się gubię, co tu się w ogóle dzieje. Nie, to nie był twój, to był ich. Przewinmy, bo tutaj się przez najbliższy czas nic nie będzie działo. Okay, Magneto podchodzi sam, ty używasz niepotrzebnie E. Miałeś dobrą bitę, ale nie miałeś E, miałeś ucieczkę, ale zamiast uciec, to wróciłeś, żeby po prostu cię zabił. Więc tak jakby nie wiem, czemu nie poszedłeś po prostu do tego typa i z nim nie walczyłeś, albo po prostu jak już chciałeś się wycofać, to czemu się nie wycofałeś i wróciłeś do niego. Była niepotrzebna kompletnie śmierć tutaj, akurat w tym przypadku. Okej. Macie drugi punkt.
I like you, for now. But trust me,
Okej, teraz grasz Strange'em. Eee, ale po co otwierasz portal? Tak jakby zadaj sobie pytanie, co ten portal teraz da ci. Nie masz ani ultimate'a, tak? Więc nie jesteś w stanie ultem nic zrobić i używasz go tylko i wyłącznie do transportu, jeszcze go tragicznie stawiłeś.
Capture now.
Is yours. I put the arc on ice.
No okej, czyli masz trzy minuty cooldownu na portal, który nic nie zrobił. Jedyne co to mógł zabić twój team, jeżeli by mieli jakiegoś flankera, bo to jest darmowa, po prostu darmo za, do niego za przeciwny team. Zużyłeś całą tarczę, więc nie masz teraz jakiejkolwiek obrony. Magneto próbuje cię kamieniem trafić, co? Chory człowiek. Nie możesz tego bronić. To przechodzi przez tarczę i jeszcze w dodatku tracisz tarczę. Mm. Okay, teraz zmieniłeś na Penny.
You seeing stars? It's the grand finale! Full arsenal primed. You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Ja, bo ja mam wrażenie, że ty grasz po raz pierwszy w gry tego typu. Bo ogólnie tak jakby pikujesz strasznie często różne postacie, którymi nie, nawet nie wiesz, jak grać w sumie, nie? Nawet nie wiesz, jak mniej więcej grać, po prostu nie wiesz, po prostu zwykle spamisz umiejętnościami, które coś robią. Taką mam wrażenie, więc przede wszystkim musisz się nauczyć postaci, co one robią. W grze jest wbudowany tutorial szybki i pod F jeden zawsze możesz sobie sprawdzić w grze nawet, co robi dana postać. Więc to taki mały tip.
Be your best self.
Penny głównie polega na hive'ie. Jeżeli nie masz hive'a, to Penny zbyt dużo nie robi w razie czegoś. I ten hive zwykle chcesz ukrywać, żeby nie był łatwy do zniszczenia. Teraz wycofałeś się po prostu do tego ultimate'a i myślałeś, że to przeżyjesz. Kolejny raz dałeś darmowego fraga do Knightowi, dlatego bo sam cofłeś się do tego ultimate'a jego.
Ready for another go, Spider? We did it, Spider! Control seized! You'll have to keep fighting until we have a winner.
Masz overtime, powinien pójść od ciebie hive i ultimate, ale zrobiłeś to bez hive'u, więc twój ultimate stracił dziewięćdziesiąt procent swojej wartości.
Please, we're hurt. Control lost.
Okej, udało wam się odbić punkt.
Do some damage.
Kolejny hive w złym miejscu. Tutaj przy tym drzewku możesz go dać, jeżeli chcesz, żeby przeciwnika od, odtegować z jednej strony. I jest to o wiele lepszy yy, spot na tego hive'a niż to, co teraz zrobiłeś.
I suck.
This is gonna hurt.
Spider-Man, Spider-Man ogólnie bije się tam, z tym mogłeś tam bić się, dalej tego nie zrobiłeś, nie wiem czemu.
Seeing stars?
Patrzysz się w podłogę cały czas, też nie wiem czemu. Te bombki chcesz stakować po trzy w jednym miejscu i je ukrywać w pajęczynkach. W ogóle nie widzę, żebyś właśnie używał pajęczynek jakkolwiek.
Time.
Twój prawy praktycznie nie istnieje.
Time for some fireworks. We should destroy these arms. Your team's capture progress has passed the halfway point. Time for some fireworks. I like the cold. Peni Parker, go girl.
Okej, ładnie.
Boy, see them? Right there.
Kolega powinien zniszczyć Hive'a wpierw, ale tego nie zrobił, więc wybuchł sobie.
Time for some fireworks. Need some help. They've almost got it!
Nie powinieneś akurat tego niszczyć. To mam akurat teraz pomagać, skoro tam jest, tam jest ten haf.
This is gonna hurt.
I powinieneś już te miny wszystkie stawiać bardziej na linii ataku niż w takich miejscach, bo one nic nie zrobią. Dobra, zostały wszystkie wyczyszczone niestety.
Time for some fireworks.
Dalej nie wiem, czemu dajesz te miny na swoich towarzyszy. Okej, jakoś to wygraliście, bo nie potrafili się zebrać i atakowali was pojedynczo. Okej. Więc teraz tak. Jesteś kompletnie nowy w tą grę, z tego to, to, to widać nawet. I musisz sobie poćwiczyć każdą postacią, którą chcesz grać. Nie graj wszystkim, wybierz sobie yy, tak naprawdę po dwa z każdego, tak? Czyli wybierz sobie dwóch tanków, najlepiej jest trzy, ale na początku wybierz sobie dwa, żeby ogarnąć dwa i po prostu potem trzeciego zacznij. Tak samo z D P S-u musisz mieć dwa i tak samo z healerów musisz mieć dwa, nie? Jak grasz sobie jakąkolwiek postacią, załóżmy fakt, że grasz sobie Strange'em, tak? To tam Venomem, bo to tam Venomem bardzo dużo grałeś w sumie. Więc podejrzewam, że go lubisz. Po pierwsze, to twoim celem na Venomie jest atakowanie enemy supportów i chcesz zawsze trafiać im w głowę, dlatego, bo twój, twoje ataki na Venomie mają jeden z najmocniejszych damage'ów na tanków tak naprawdę, bo to jest jedyny tank, który może krytować w głowę. Jak widzisz, Luna zwykle spada na trzy strzały, jeżeli trafiasz w głowę. Kolejny tip taki mogę ci dać, to to, że to ma bardzo duży zasięg, jak widzisz, tylko ty musisz tym celować. Bardzo duży zasięg, bardzo duży zasięg. No, chyba nawet jeszcze dotąd ją będę trafiał. Widzisz? Teraz trafiam ją trochę mniej, ale dalej ją trafiam. Więc Venom ma bardzo duży zasięg. Więc powinieneś wykorzystywać jego zasięg w tym Venomie. Bo dużo ludzi tego nie robi i dużo ludzi podchodzi dosłownie pod cel i robią takie coś. Tak robią. Potem mają problemy z trafieniem w typa.
Double K O!
Jak walczysz z tankami, też nie chcesz skakać, tylko chcesz po prostu mierzyć, dlatego, bo oni nie mogą walnąć ci heada, nie? Po dwa, i tak czy siak jesteś dużym targetem, więc tak czy siak będziesz dostawał damage, więc nie staraj się robić tak, tylko staraj się mierzyć po prostu przeciwną głowę, tak żeby nie walić sobie aima, nie? Kolejna rzecz, twój ultimate służy do grupowego po prostu stegowania się. Chcesz to głównie używać na tanku, bo im więcej rzeczy trafisz, tym więcej H P otrzymasz dodatkowego. I twoje E to jest <clears throat> coś, co potrzebujesz y, mieć najlepiej, żeby wyjść z walki. Na późniejszych y, poziomach gry tak naprawdę Venomy nie używają swojego swinga, żeby wbić się, tylko używają swojej umiejętności do spinania się, po czym po prostu używają F i biją, tak, zabijają załóżmy taką Lunę i używają shifta, żeby uciec sobie, jak już jest niebezpiecznie. Możesz tego też używać inaczej, ale na wyższych jak mają mocny team na ciebie, no to raczej tego tak nie będziesz używać. No i tak jak mówiłem, twoje E daje ci im więcej H P, tym y, więcej bijesz, nie? Prawego też powinieneś używać bardziej, bo czasami nie widziałem w ogóle, żebyś go używał. Y, prawy zadaje po jakimś czasie dosyć duże obrażenia, więc bardzo fajnie możesz wbić się w kogoś za przeproszeniem. Czyli zrobić sobie tak, tak, zrobić prawy i to już powinno ją zabić. No dobra, trochę mniej. Nie gram Venomem, więc nie wiem dokładnego damage. No. I tak to powinno wyglądać. Więc yy, polecam ci po prostu zobaczyć, co robią postacie. Tak jak mówiłem, pod F jeden masz napisane wszystko, co robi dana postać, możesz to przeczytać. Jeżeli yy, wolisz mieć bardziej wizualnie, no to możesz wejść tutaj w bohaterów, tak? I możesz sobie kliknąć w Venoma, który jest tutaj na samym dole, tak? I tutaj masz abilities. I tutaj masz pokazane, co robi dokładnie i przypisany do tego klawisz, tak? Czyli tutaj jest pokazany ultimate, co robi. Pokazuje ci, że dostaje dodatkowe H P, tak? Z zebrania z tych wszystkich punisherów. Pokazuje ci, co robi swing, pokazuje ci, co robi ta tarcza, tak? Czyli twoje E, że jak dostajesz damage, to dostajesz tarczę. Pokazuje ci dosłownie każdą umiejętność, jaką masz. Pokazuje także y, komba, więc jeżeli chcesz jakieś combo, tak, no to tutaj masz komba. Nie sugerowałbym się każdym z tych komb, bo jednak te komba, no, nie, nie są aż tak skuteczne, jak one tu pokazują, bo powinieneś teoretycznie wbić się w nich i użyć prawego i potem zacząć ich bić w lewym, niż e, zrobić jakiegoś dziwnego swinga, żeby healerzy ich odchylali, żeby cała twoja praca poszła na nic, ale still daje ci mniej więcej ilustrację, jak mniej więcej powinno się grać tą postacią. No i także daje ci pasywy team-upy, nie? Czyli to, co dają te osoby.
Więc yy, polecam patrzeć się na bohaterów, bo to nie jest po prostu tak, że przeglądać sobie bohaterów, którzy są fajni, tylko też służy do tego, żeby po prostu yy, zobaczyć, do czego służy dany bohater. Okej. To tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć i do następnego.